Znaczy...
Nie to chciałem!
Ktoś umarł i to moje zadanie, by dowiedzieć się, kto to był i czemu!
Ojciec Shirley pogrzebano go żywcem. Proszę, jestem nadzwyczajnym Dickiem Tracym.
Pięciu ludzi wie, kto to jest, a ja nie jestem jednym z nich!
Cóż, moja przestarzała aluzja zbija cię z torów, ale pozwól, że rzucę ci trochę światła z pomocą mojego iQC2. Tutaj jest? Skacze? I padł. Moim skromnym zdaniem ta góra była krzywa.
Lelouch, odłóż to. Nie mogę uwierzyć, że przyniosłeś to na pogrzeb.
Nie przyniósłbym mili, ale te rzeczy są za duże, by być trzymane w normalnej kieszeni i za małe, by je uznać za prawdziwe komputery. Po co to właściwie jest?
Myślę, że używasz...
Chwila. Odpowiadam na własne pytanie.
Hej ludzie, czemu wszyscy są tutaj tacy smutni?
Rivel, zamknij mordę! Okej.
To jest takie nudne!
A.
Hej, Lelouch!
Co, kolego?
Zakład, że nie rzucisz ten Shirley?
Nie sądzę, że powinienem, Suzaku. Uważam, że to niemoralne. Tak czy owak, jesteśmy na pogrzebie i zrobienie czegoś takiego byłoby okropne.
Cześć wszystkim!
Przepraszam, ale to było silniejsze ode mnie! Na co ja się gapię?
Lelouch, co ty tam robisz do cholery? Mam nadzieję, że to wiąże się z planem pokonania Brytanii.
Ta, to jest to. Dokładnie. <laughs> Jesteście do kitu i nic nie umiecie, więc przedzieliłem część waszej pracy Brytańczykom. Przywitajcie się z Ditardem. Nie mam pojęcia, jak się w to wplątałem, ale k***a to kocham. Nie martw się, Ditard, jesteś dziennikarzem. Ze mną będziesz miał wiele do napisania.
Facet, nie fatyguj, nie umiem pisać.
No i jego nie można lubić, ha?
Głównie, bo jest Brytańczykiem.
Cicho, moje plany są dobre. Nie wiem, kto jutro robi podwieczorek, więc wszyscy macie się posmarować olejem, a ja zapalę zapałkę i ostatni, który się spali, wygrywa.
Co wygrywa?
Konkurs samospalenia!
Szczerze mówiąc, ta nasza cholerna konferencja trwa już jakieś 7 miesięcy. O kurna! Musimy się dowiedzieć, gdzie jest front wyzwolenia Japończyków i cała reszta Japonautów!
Chodzą słuchy o podejrzanych działalnościach miejscowej przystani.
Jak podejrzanych?
Jeden ze statków ciągle wyświetla obrazki nietoperza z rufy.
Batman nigdy się nie pojawi!
Próbuj dalej, może ci się wreszcie uda.
Myślisz?
Prędzej ktoś w***li tą łajbę w powietrze.
W porządku.
Trzymaj się ciepło.
Ale miły chłopak.
Znaczy jak to? Nie ma tu miejsca, żeby kupić jakieś dragi? Stój, nie powinno cię tutaj być, chyba.
Hot people, hot people.
Co ty do diabła śpiewasz?
No wiesz, ten przebój.
Hot people, hot people.
To Heartbeats!
O, chrzęć atakujcie.
Chłopie, o co chodzi? Czy to jest łódź? Nie, facet, nie czytałeś napisów, to uwart. Co to k***a jest uwart?
O cholera, rzucili uwardem w tych gości!
Co to k***a jest uward?
Lepiej włączę robota!
Co za gówno?
Haha! Złapałem cię i teraz mi nie uciekniesz! Zmów wszystkie pacierze, Cornelio! Ponieważ zastrzelę twojego robota! Potem zastrzelę ciebie! Jak zastrzelę robota, wtedy zastrzelę ciebie! Po tym jak zastrzelę robota, zastrzelę ciebie! Ale najpierw robota, potem ciebie! W tej kolejności! Nie wszystko naraz, tylko ostatnia część! To kolejność, którą zamierzałem, co oznacza, że mogę cię zabić i chyba wiesz, to nie ma żadnego znaczenia.
Po prostu to zrób!
Niech ci będzie!
Wyjście smoka do chułow! Czyca... Kurde.
Świetne grabie! Rozstrzygnijmy tę walkę za kulisami!
Donkey Konga dostaniesz! Tekścior!
Nie masz się celować we mnie tym gnatem! Nie mam przy sobie dragów!
Batman, zdaje się, że przystani ktoś potrzebuje naszej pomocy.
Nie!